To były przewidywalne wybory o bardzo nieprzewidywalnych konsekwencjach. Jak przyjęli wynik wyborów?
Nie uznają wyborów.
Никому nie отдадим.
U nas o wyborach mówi się już dziś.
Polska jest Polską tylko wtedy, kiedy rządzi Kaczyński i PiS.
Myśli pan prezesie, że kandydatura wyjdzie?
Jesteśmy przekonani, że taki moment przyjdzie.
Ma szansę.
Czy jest jakiś pomysł, co na to zarobi?
Eksport polskiej soli.
Na świat i na Polskę.
Podobno nieszkodliwą przemysł nas dokarmiał.
Nieszkodliwa nie oznacza jadalna.
Niedobrzy ludzie mylą serca z portfelem.
Liczyć się, trzeba liczyć się z obywatelem.
Nie uznają wyborów.
Никому не отдадим.